Już.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w imieniu Opolskiego Klubu Gazety Polskiej i Prawa i Sprawiedliwości Regionu Opole. Zanim zaczniemy spotkanie z naszym znamienitym gościem, którego serdecznie witamy w naszym gronie, powitajmy wszyscy brawami. Chciałabym prosić naszego posła o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę, proszę Państwa, że mogę dzisiaj gościć tak znamienitych gości na czele z panem Mieczysławem Wacławskim. Bardzo serdecznie witam w moim biurze poselskim. Dziękuję, że, dziękuję, że bohater, osoba tak znamienita przyjęła zaproszenie Klubu Gazety Polskiej i, i, i mojej osoby. Witam serdecznie wszystkich Państwa przybyłych na to spotkanie. Bardzo, bardzo się cieszę, proszę Państwa, że nasze drogi znowu się gdzieś tam schodzą i że Państwo znowu u mnie gościcie. Jest to dla mnie naprawdę wielki zaszczyt. Wiedzcie o tym, Szanowni Państwo, wiedzcie o tym, że to biuro, te pomieszczenia służą Wam zawsze, stoją przed Wami zawsze otworem. Ja będę wielce się cieszył, jeżeli Państwo będziecie uczestniczyć w jakichkolwiek spotkaniach, organizować te spotkania zawsze, tak jak zawsze pomagałem, tak zawsze będę pomagał, bo działamy razem dla dobra.
I przepraszam, że mecz nie przeszkodzi. Deszczu nie będzie.
No mecz ten.
Nie będziemy mieli tutaj niczego zasuwanego, myślę, także bezpieczni jesteśmy, bo jesteśmy w Prawie i Sprawiedliwości, proszę Państwa. Bardzo jeszcze raz się cieszę, że jesteśmy tutaj, że możecie Państwo yy, wysłuchać tak znamienitej osoby u mnie akurat w biurze. To jest dla mnie zaszczyt i honor, proszę Państwa. Jednocześnie, witając się z Państwem, chciałbym się z Państwem też pożegnać, dlatego, dlatego że ostatnie dni y, przyniosły ze sobą y, kolejne sprawozdania rządu Donalda Tuska i osoby, która w tym rządzie odpowiada za edukację, pani Szumilas, która bzdur kolejnych naopowiadała tyle, że no będę musiał się do nich ustosunkować. Pan prezes poprosił mnie o to, żebym w stosunku do każdego z tych punktów wygłoszonego na tej konferencji prasowej przez panią Szumilas przygotował jakieś rezime, jakąś odpowiedź, dlatego no wybaczcie Państwo, że ja Państwa opuszczę i będę pracował, ale naprawdę zazdroszczę, że Państwo będziecie mogli tak znamienitej osoby tutaj wysłuchać. Książkę na pewno przeczytam. Życzę owocnego wysłuchiwania Państwa tutaj prelekcji. Bardzo jeszcze raz dziękuję za Państwa obecność.
Ja zapraszam, drodzy Państwo, na wysłuchanie.
Ale może nasz bohater spocznie tutaj, bo jest bardzo młody, ale mimo wszystko tutaj już posiedzi.
Tak, już właśnie zapraszamy na... Tak. I zapraszamy na wysłuchanie.
Ja nie taki stary, na jakiego wyglądam.
Ja chciałbym, zanim tu pani y, szefowa, że tak się wyrażę, dzisiejszego wieczoru y, powie więcej, to ja chciałbym króciutko, maksymalnie krótko opowiedzieć o naszym bohaterze, magistrze Wacławie, y, Mieczysławie Wacławskim.
Wysłuchanie krótkiego.
A ponieważ jest, ma bardzo dużo przymiotników odnośnie y, zawodu, wykształcenia i prac, które wykonywał, no to muszę posiłkować się tym, co sam napisał. Bo oprócz tego, że jest z wykształcenia y, magistrem y, języka włoskiego i tłumaczem przysięgłym języka włoskiego, no to i oczywiście oprócz tego, że był żołnierzem Armii Andersa, to ma wiele innych zawodów i wykształceń, no przede wszystkim historyk, dziennikarz, publicysta, absolwent uniwersytetu we Włoszech i w Polsce, tłumaczem przysięgłym już mówiłem, żołnierz drugiego korpusu, a przede wszystkim, przynajmniej tak autor uważa, dla niego bardzo ważna jest książka Liberka, to jest jakby autobiograficzna <coughs> książka, bo autor ma korzenie z, z Lwowa, no i te wspomnienia lwowsko-polsko-włoskie tam się przewijają. Na pewno powie więcej o tej książce, no bo dwie, dwa tomy trudno opisać króciutko, ale na pewno autor coś tam powie. Poza tym aktualnie kapitan w stanie spoczynku tutaj ma swoją żonę wojskową właśnie, przedstawia. Bardzo proszę powstać, pokazać, jak pan kapitan wyglądał pięćdziesiąt osobę towarzyszącą.
Osobę towarzyszącą.
A żona to oczywiście żart i w cudzysłowie, proszę, tam gdzie trzeba.
Żonę znam też bardzo dobrze.
I to wszystko mówi Baterdes. Proszę Państwa, kto odgadnie, ile ten mundur ma lat?
sześćdziesiąt siedem.
O, bo panie Kucusza.
O! I tak wyglądał pan kapitan sześćdziesiąt siedem lat temu.
sześćdziesiąt siedem.
Mówiąc,
Ja to wtedy nie byłem już kapitanem.
O, proszę się przespacerować.
te, te dwa
Wtedy byłem.
Proszę się przespacerować.
kilo, dwa kilo mu przybyło, no ale nie, nie bądźmy drobiazgowi.
Ja nie mam swoich.
A jak już jesteśmy przy tym Baterdesie, to jest krzyż ósmej Armii, bo drugi korpus generała Andersa wchodził w skład ósmej Armii Brytyjskiej.
Tak.
A z drugiej strony to jest
Odznaka.
to, to jest y, znak drugiego korpusu, Sylenka Warszawska, a to już dywizja, siódma dywizja piechoty, w której ten człowiek służył.
O, to właśnie zobaczcie.
Zaraz oddamy głos panu y, bohaterowi głównemu, panu Mieczysławowi. <coughs> Ale jeszcze tylko dodam dwa słowa. Aktualnie nasz weteran mieszka w Suchym Borze, a więc można powiedzieć praktycznie niemalże w Opolu. No i tam sobie spokojnie y, Do, spokojnie wspomina swoje lata wojenne i inne.
Dożywa.
Natomiast dodam jeszcze tylko, Państwo będziecie mogli zobaczyć później sami. Ma bardzo liczne na całym świecie znajomości, w sensie pozytywnym tego słowa, nie jakoś negatywnie. Między innymi z panem prezydentem Kaczorowskim, prezydentem na uchodźstwie. To jest zdjęcie zrobione w domu pana Wacławskiego w Suchym Borze z panem prezydentem Kaczorowskim świętej pamięci niestety już. Tych zdjęć jest bardzo dużo, dodam jako ciekawostkę, bo ja nie chcę tu się rozwodzić, pan Wacławski więcej powie. Tu jest jeszcze zdjęcie, o którym pan chętnie też wspomina. To jest zdjęcie jego bab-, zdjęcie jego babci, która, proszę samemu powiedzieć.
To jest dla pań przeważnie. Wydała na świat dwadzieścia jeden dzieci. Nie ma pomyłki, dwadzieścia jeden.
No i wszystkie się wychowały, a teraz?
Żyło osiemnaścioro, trójka zmarła zaraz po urodzeniu. Osiemnaścioro, a dwoje rodziców to była taka rodzinka, dwadzieścia osób, to większa była niż tutaj jesteśmy.
Ja tylko jeszcze dodam, przepraszam, ostatnie moje zdanie. Pan również był na audiencji u papieża, bo to jest dowód rzeczowy. Więcej nie chcę na, więcej nie chcę na ten temat mówić, bo pan Wacławski na pewno lepiej i dokładniej o wszystkim opowie.
Prowadziłem pielgrzymki po prostu.
Oprócz tego będzie taka niespodzianka, taśmy pana Wacławskiego z róż-, na różne tematy, między innymi kiedy był, no, miał wywiad w Radiu Wolnej Europy, oczywiście to było trzydzieści lat temu co najmniej, prawda? I inne taśmy, tym razem już w Polskim Radiu, ale to może później, najpierw zapewne pani przewodnicząca coś na, na, namówi pana Wacławskiego na wspomnienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za to słowo nasze wstępu. Chciałabym bardzo zaprosić naszego znamienitego gościa o to, żeby zaczął częstować nas garścią wspomnień. Zapraszamy serdecznie, oczywiście tutaj jest dowolność, także chcielibyśmy wysłuchać od samego początku poprzez nagrania, które dla nas pan nasz bohater przygotował, a tutaj też oczywiście mamy całą gamę różnego rodzaju pomocy, więc będziemy w trakcie wykładu jeszcze pewne rzeczy tutaj w obieg puszczać. Ja teraz zapraszam naszego bohatera.
To może chwileczkę puścimy jedną taśmę, a później ja coś powiem i drugą taśmę.
Może ja tylko... Tak. Króciutko tylko wprowadzimy, ile lat pan miał, jak z Lwowa uciekł pan i wyjechał do, do szesnaście siedemnaście lat.
No, szesnaście, siedemnaście. To już byłem mężczyzną na czasy wojenne.
Tak, i po, tak, i u, uciekł z Lwowa i pojechał do armii, chciał drogą różną, oczywiście z trudnościami, ale dostał się do armii Andersa.
Przedtem ludzie dojrzewali szybciej.
No i tam y, kończył szkoły, był przygotowywany do y, wojska. Oprócz tego jeszcze szkoły edukacji w liceum i maturę zdawał. No po wielu latach odwiedził.
Częściowo we Włoszech, a resztę w Anglii.
E, tak.
Na raty.
Tak, a, a poza tym, ponieważ rodzinne imię było Marian, jest ochrzczony jako Marian pierwszym imieniem. No i tutaj jest po wielu latach, kiedy dotarł do Włoch, do tego miasta, gdzie stacjonował we Włoszech, w miasto Alelice, tak?
Alessano.
Alessano, tak? Nie, nie. To jest, dobrze, ale miasto Alessano do, dostał honorowy, jako honorowy obywatel.
Alessano.
Tak, jest po włosku.
Może ja, przepraszam, ja tylko zupełnie Włosi mieli do, nie tylko do mnie, ale w ogóle dla, dla Polaków jakieś zobowiązania.
Tak.
Proszę Państwa, trudno to ten we Włoszech pozostawiliśmy za sobą z drugiego korpusu ponad dwa tysiące trzysta mogił. Grobów Polacy zginęli, prawda, w bitwie o waszą, bitwach o naszą i waszą wolność. No i jakieś zobowiązania mieli, to mnie dlatego dali ten honorowe obywatelstwo miasta Alessano i ciurkiem dawali mi stypendia na studia we Włoszech, Włosi, różne ministerstwa i tak dalej. I taka, taki paradoks bardzo przykry dla mnie. Włosi mi dawali stypendium, zapraszali na studia, a Polacy, bolszewicy Polacy, nie dawali mi paszportu. Tak to było z tak zwanymi andersowcami. Ale w końcu wzięliśmy się na sposób, jak swojemu rektorowi, a przeżyłem ich pięciu w Italii. Jak się zwierzyłem, jakie mam kłopoty w Polsce, mi się płakać chce. Jak mnie traktowano i, i wszystkich andersowców.
No, to wszystko jest w książkach, wspomnienia.
Tak jest. Ale to byli
Te
Ale
komuniści.
książki, tak, komuniści.
przepraszam, i później wzięliśmy się na sposób, rektor Włoch, włoskiego uniwersytetu, Università Italiana per Stranieri to się nazywało oficjalnie, mówi, proszę pana, my tak załatwimy, że ja imiennie panu będę wysyłał zaproszenie na poszczególne semestry do nas na uniwersytet. I miał rację, i U B czy Bezpieka już nie śmiała dawać odmowne, bo przecież przyszło zaproszenie od rektora obcego kraju. Ten. I wtedy jakoś troszkę to mi ulżyło.
No to tak na marginesie, przepraszam bardzo.
Pan Wacławski napisał dwie książki. Pierwsze wspomnienia z, z młodych lat, a później jeszcze wspomnienia dalszy ciąg y, swoich, to jest drugi tom. Y, są w bibliotekach do wypożyczenia, ale i tu są wszystkie zawarte przygody. Był też, znaczy przedstawiał swoje książki i, i papieżowi, i ma podziękowanie od papieża i przez y, y, Jarosław, nie, temu Lechowi Kaczyńskiemu, prezydentowi naszemu, no i Kaczorowskiemu, i ma te wszystkie podziękowania, tutaj pani będzie mogła przeczytać, od nich jest tak.
Są, będzie można puścić okienko.
Także to tak y, o tego. A jak ktoś będzie jeszcze miał później pytania, to będzie pan odpowiadał. No to teraz włączymy, żeby sobie...
Ale którą pan proponuje najpierw?
No, Góra Świętej Anny, bo to tak chronologicznie pójdzie troszkę.
Najpierw którą? Dobrze. No.
Nie będziemy całego puszczali, tylko ja tam skasuję, nie skasuję.
No.
Tylko tak, ja już tutaj obsłużę.
Tak? Dobrze.
Zapraszam Państwa serdecznie na nasz program publicystyczny. A związany on jest z mijającą w tym roku pięćdziesiątą rocznicą wysiedleń ludności polskiej z Kresów Wschodnich.
To jest Góra Świętej Anny. Proszę głośno, radio.
Pozwoliliśmy sobie zaprosić dzisiaj pana Mieczysława Wacławskiego, autora książki Liberka, który o historii wschodnich Kresów Rzeczpospolitej wie wszystko.
Ty będziesz uczyła, ja będę tutaj.
Z panem Wacławskim rozmawia Ewa Kurczyna.
No nie bardzo wszystko.
Naszym gościem, proszę Państwa, jest dzisiaj pan Mieczysław Wacławski, autor powieści autobiograficznej Liberka, Lwowianin z krwi i kości.
No to, to już będę.
Już wiele lat minęło, jak opuściłem Lwów, i tam trzymam pasem i humor się zepsuł.
No niech ta piosenka przeleci, dobrze. Bo tam jeszcze będzie taka wstawka ciekawa.
Zapytaj mnie wygnali, dlaczego to
Tak?
I później ja zatrzymam.
się mi, kawałku tam słuchałem, śpiewali wszyscy mi, daj jojojko,
Lwowski.
to tu robi zaraz ruch.
Pani z Lwowa?
Jeśli znajomy z bliska, wiem by widać
To jest na ten utwór.
Bardzo lubię lwowskie piosenki.
cały Lwów. Jak tam Dudek i z gitarą, pod ratuszem czy są lwy?
Lubię lwowskie piosenki.
Co tam słychać wśród Madziarów? Czy są zdrowi tak jak ty?
Są wywieczone. Czerwona, czerwona, czerwona,
Ja tego razu w Bagdadzie byłem se, spotykam dwóch kolegów, po dniami proszą mnie,
Niech pani siądzie.
Ja nieskutowane teraz
włazimy do haremu. I taki już mój los, a raz ja po naszemu, na cały wszyscy głos, na Jojojko, do Lwowa, przecież pana dobrze znam. Ja tam kamu handlowałam, tutaj jeszcze poszła tam.
Jak tam Grudek i Šliparów, pod ratuszem czy są lwy? Co tam słychać wśród baciarów? Czy są zdrowi tak jak ty? Na wojny do Italii zawieźli trochę mnie, nie będę tym się chwalił, ale walczyło się. Bolonii nas nie spotkał. Amerykański boj popatrzył i zawołał: hello, hello, tajo, tajo, Joszku. Wstawaj, Duszka, how are you, jak pan się ma? Cały tato już w Chicago. Mówią mi, że ciebie zna. Tu jest smok, to weź kamela. Lucky Strike lub chewing gum. Wszystko mam dla przyjaciela. Chcesz to jeepa, tobie dam. Gdy wreszcie świat zrozumie, że głuchy był jak pień, do domu powrócimy gdzieś później taki dzień.
Posłucha pani słowa i tekst, bo ja to znam na pamięć tylko.
Warszawa, Poznań, Wilno, Śląsk, Opole oraz Lwów. Przywitam je piosenką, wiązanką dawnych słów.
Może nam ciszy proszę.
Tajo Joszku, wstawaj, Duszka, jesteś z nami wreszcie znów.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze.
Jesteś nam znajomy z bliska, wita cię nasz polski Lwów. Wita Grudek i Šliparów, pod ratuszem wierne lwy. I witają ci baciary, twarde chłopy, tak jak ty.
Panie Mieczysławie, mija obecnie pół wieku od czasu masowych wysiedleń ludności polskiej z Kresów Wschodnich, zza tak zwanej linii Curzona, w tym z Małopolski Wschodniej i z Lwowa. Jak pan, jako rodowity lwowianin, historyk, absolwent dwóch uniwersytetów, polskiego i włoskiego, studiów dokumentowanych końcowymi dyplomami tych uczelni, co dziś ma swoją szczególną wymowę i uzasadnienie, ocenia tamte sprzed pół wieku rugi swoich krajanów i ziomków?
O, to nie jest samochwalenie się, tylko pstryczek dla Kwaśniewskiego. O, dyplomy. To było celowo zrobione.
Jak ocenia pan tamte przymusowe wysiedlenia na skalę niespotykaną w naszych dziejach z perspektywy półwiecza w oparciu o wnikliwe obserwacje, doświadczenia i przeżycia? Jako dziennikarz, historyk, pisarz, publicysta, tłumacz, a jednocześnie długoletni emigrant wojskowo-polityczny na Zachodzie, autor znanej w kręgach Kresowian powieści Liberka. Wszakże w dedykacji i wstępie do tej powieści kresowej pisze pan, iż poświęca ją pan Lwowianom i ich potomnym, których przemoc, niesprawiedliwość i los okrutny wygnały z ojcowizny.
Istotnie, od czasów tej wielkiej, prawda, tych wielkich przesiedleń, tych wielkich rugów mija pół
No, to już będzie.
Przekręci i dam następną później.
Dobrze, wstecz dalej.
Proszę Państwa, te taśmy, które ja mam, to to nie są nigdzie w kraju nagrywane. Ja je przeszmuglowałem, że tak powiem, ten z Chicago przywoziłem. Gdzieś tutaj za, na plecach, gdzieś różnie to bywało. I przemycałem z Chicago nagrania.
Ale to
Kilka tam jest przedwojennych piosenek. Zaraz ja to pani Miłusiu.
To jest ta, to jest ta y,
Z Wolnej Europy, ale to później.
tak, tak, to później, tak.
A teraz wywiad, jaki udzieliłem swego czasu, to był Witold Nowicki, był dyrektorem radia w Opolu. I tutaj jest dyskusja na temat, na temat mojej publicystyki i, i powieści Liberka. To ja kilka słów znowuż puszczę, bo gdybym chciał wszystko puścić, to, to trzy godzinki. No to nie usiedziecie Państwo przed telewizorem. Pierwsze zdanie to będzie spikerka Radia Wolnej Europy mówiła. Przed mikrofonem Mieczysław Wacławski powie. I później będzie wywiad z dyrektorem Radia Opole. Zaraz poleci.
Przed mikrofonem Mieczysław Wacławski.
O, i na tym się kończy Wolna Europa.
Moja rodzina od niepamiętnych lat z dziada pradziada, jak to się zwykło mówić, zapuściła głębokie korzenie w robotnicze dzielnicy Lwowa, rodu Semper Fidelis, o symbolu lwa jakby z nadweneckiej laguny nad pomysłowo zasklepioną pełnią.
Muzykalny tylko ten puszczę, długo, długo nie. Kawałeczek tylko puszczę i znowu się no.
posłuchamy, posłuchamy.
Była to rodzina typowo robotnicza, a przy tym bardzo liczna, biorąc pod uwagę choćby tylko dwa następujące po sobie pokolenia. Ze strony matki mojej matki, a więc babci Jadwigi wrośniętej jak kasztany przy Wysokim Zamku właśnie w ulicę Królowej Jadwigi, opatrzność natury obdarowali mnie
O, słuchajcie kobietki. dwadzieścia jeden dzieci norma.
Aha, jest.
plejadą aż dwudziestu jeden wujków i ciotek, co przed i za rogatkami Lwowa z pewnością było swoistym rekordem.
O, dwadzieścia jeden wujków i ciotek ze strony matki.
Wychować, nakarmić.
Dziadek siedział wówczas aż na czterech posadach, z których
No, teraz jednego.
No,
cenił sobie najbardziej stanowisko woźnego w magistracie lwowskim i
no, to, to teraz
Dobrze.
A nie, to jest Radio Opole.
Drodzy Państwo, może w międzyczasie ja odczytam e, podziękowania, jakie otrzymał nasz bohater od Jana Pawła drugiego z Castel Gandolfo dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Przed mikrofonem Mieczysław Wacławski.
Drogi Panie, bardzo dziękuję za ofiarowane mi dwa tomy książki Liberka, które autor wzbogacił autografem dla mnie.
Dobrze, dobrze.
Te wspomnienia lwowianina, który przeżył tragiczne lata wojny walcząc o wolność ojczyzny na różnych frontach w świecie, stanowią część historii, w jakiej wypadało żyć naszemu pokoleniu.
Nie, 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 tam przeczytam.
Z życzeniami Bożego błogosławieństwa łączę serdeczne pozdrowienia Jan Paweł drugi.
I tutaj macie Państwo kilka zdjęć.
Tutaj można...
Zobaczyć, a tam z Kaczorowskim ciekawe są zdjęcia.
Mhm.
Również w Lwowie.
Z Kaczorowskim i
Tak, tak.
A tu jest wywiad rzeka, jak to nazywają.
papieżem. Kaczorowskim i z papieżem. To jest
Partia od Andersa.
Tutaj gdzieś jest z papieżem.
A tam z papieżem.
Tutaj można puścić w obieg, jeżeli
Tak, tak, są zdjęcia. Ja już tutaj będę.
Starsi panowie. To jest zdjęcie z papieżem, a to starsi panowie dwaj, prezydent Kaczorowski i nasz bohater, a tu jeszcze żona naszego bohatera.
Dobrze, dobrze, rzuci pan. Co to?
Przed mikrofonem Mieczysław Wacławski.
O, dobrze.
Moja rodzina od niepamiętnych lat, z dziada pradziada, jak to się zwykło mówić, zapuściła.
Ja już tutaj będę wiedział.
To też z Kaczorowskim.
No nie, niech to leci, bo tam będzie jeszcze dalej coś ciekawego.
Aha, dalej, tak?
Ja już będę wiedział.
Przed mikrofonem Mieczysław Wacławski.
Pani mówi, ja będę wiedział.
Można też widać puścić w obieg.
Moja rodzina od niepamiętnych lat, z dziada pradziada, jak to się zwykło mówić, zapuściła głębokie korzenie w robotnicze dzielnicy Lwowa jako semper fidelis o symbolu lwa jako lwa
Jak będzie mówił dyrektor radia, to ja zamknę.
Tutaj bardzo ładne zdjęcie.
i laguny nad obrączkowo zasklepioną werfią. Była to rodzina typowo robotnicza, a przy tym bardzo liczna, biorąc pod uwagę choćby tylko dwa następujące po sobie pokolenia.
Niech, niech leci. Poleci jeszcze.
Ze strony matki mojej matki, a więc babci Jadwigi, wrośniętej jak kasztany przy wysokim zamku właśnie w ulicy Królowej Jadwigi, opatrzność i natura obdarowali mnie plejadą aż dwudziestu jeden wujków i ciotek, co przed i za rogatkami Lwowa z pewnością było swoistym rekordem.
A później damy coś innego.
Dziadek siedział wówczas aż na czterech posadach, z których cenił sobie najbardziej stanowisko woźnego w magistracie lwowskim i biletera w Teatrze Wielkim. Trzeba było przecież z czegoś utrzymać tak liczną famułę.
Taż to istna ochronka z Gródeckiej, Łyczakowa, Skliparowa, Bogdanówki czy Liwandówki, powiedzieliby zapewne w monologu Tońko ze Szczepkiem, gdyby przyszło im dziś spłodzić taki monolog dla wesołej lwowskiej fali, zastępując oczywiście tą ochronką dzisiejsze określenie przedszkole.
To są dzielnice Lwowa.
Rodzina ojca, wywodząca się z Zamarstynowa, którego rodzony brat Marian był zasłużonym legionistą Piłsudskiego, nie była już tak liczna. Mój tato aż blisko pół wieku przepracował w ciężkim zawodzie szlifierza szkła i luster. No i proszę pana, tutaj jest właśnie to nagranie.
To będzie prawda, prawda.
I Michałowski jemu tak temat, no temat oklepany na zachodzie oczywiście, nie był tak bliski jak sam akcent.
Tu, tu teraz mówi o przemyceniu tych rzeczy na zachód do Radia Wolna Europa, a nie do Monachium, tylko do, do Austrii i, i do Włoch.
I mówi do, do, do Jurka Kazimierza, mówi, słuchaj, ja go całą taśmę puszczę, ile tylko masz nagrane ze względu na to, że mi się wydaje, że on wczoraj z Lwowa wyjechał. Ja w rzeczywistości nie mam tak, takiej dykcji, takiego akcentu lwowskiego, jak tutaj na taśmie wychodzi. I on dlatego jedynie posłał, jedynie zaakceptował to.
I już to pan powiedział, o co pana zamierzałem zapytać na początku rozmowy. O czym to będziemy bałakać, panie Liberka? <laughs> Gościem w studio jest pan Mieczysław Wacławski, autor książki właśnie pod tytułem Liberka. Tytuł taki właściwie wydawałoby się wieloznaczny. Ja muszę powiedzieć, że moje pierwsze skojarzenia szły w kierunku nazwy samolotów angielskich, liberatorów, jak również właśnie w kierunku
No to już będzie. Ten byśmy musieli czterdzieści minut słuchać.
No, to
Ja może odczytam w tym e, czasie jeszcze jedno
dobra. Teraz
Dobrze, dobrze, dobrze.
podziękowanie. Lech Kaczyński, prezydent Miasta Stołecznego Warszawy. Pan Mieczysław Wacławski.
jest, to już słuchaliśmy.
Szanowny Panie, serdecznie dziękuję za dwa tomy Pana autobiograficznej książki pod tytułem Liberka. Chciałbym jednocześnie pogratulować Panu wytrwałości i pracy, które doprowadziły do wydania własnymi siłami tego opracowania.
Nie, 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 niech się, tu już się roz, no, nawija.
Mhm.
Historia Pańskiego życia pokazuje, jak bardzo przywiązany był Pan do rodzinnego Lwowa, którego obraz przedstawia Pan w pierwszym tomie autobiografii.
Już będzie się nawijać jedno.
Drugi tom jest natomiast świadectwem patriotyzmu, z jakim młodzi ludzie przystępowali do walki o wolność ojczyzny w czasie drugiej wojny światowej. Pańska książka jest z pewnością z sentymentem czytana przez pokolenia starsze, ale stanowić może również skarbnicę wiedzy o przedwojennym Lwowie dla młodych ludzi.
Nie wiem, czy...
Proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia zdrowia oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Lech Kaczyński, Warszawa, dnia trzynastego lipca dwa tysiące piątego roku.
Co za licho.
Siedem.
Tutaj są jeszcze zdjęcia, jeśli by ktoś był zainteresowany, jest więcej zdjęć, można obejrzeć. Prosiłabym też puścić w obieg. Proszę bardzo. A ja bym chciała jeszcze zadać naszemu panu, naszemu <laughs> bohaterowi dnia, yy, tak, zadać pytanie, e, nie wiem jak Państwo, ale myślę, że są zainteresowani, jak to było na samym początku, kiedy wybuchła wojna, jak wiadomo, były pewne wtedy rodzinne zależności, jak Państwo to wtedy przeżywaliście?
Proszę uprzejmie. Pierwsze dwadzieścia pytań.
E, proszę opowiedzieć troszeczkę o tym okresie, myślę, że był bardzo trudny, Pan przecież był praktycznie jeszcze dzieckiem, kiedy wybuchła wojna.
No proszę Państwa, dwanaście lat miałem, to już byłem mężczyzną na ówczesne czasy, prawda? No i tak ciągnąny, pociągała patriotyzm lwowskich dzieci, Orląt lwowskich, prawda?
Mhm.
Wtedy był inny patriotyzm. Dzisiaj patriotyzmem jest konto w banku, no niestety, zmaterializowane wszystko.
Niestety.
Willa jakaś, prawda, co roku no, nowy samochód, to jest patriotyzm. A za mojej młodości coś innego było. Byliśmy wpatrzeni w patriotyzm lwowskich dzieci, które w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy była wojna polsko-ukraińska, prawda, to już chwytali za broń i walczyli i narażali swoje młode życie. No jak wybuchła druga wojna światowa, to ja tam bardzo obszernie opisuję rozdział Wojna pod tytułem, prawda, no to, to cóż mogę powiedzieć, o tym patriotyzmie dużo można mówić.
Mhm. A proszę nam powiedzieć...
Jak, jak powstawała Liberka, to poproszę,
Proszę usiąść. Tak, tak, dokładnie.
Najlepiej jak nam powie
jeszcze poproszę to, proszę Państwa, dla mnie najważniejszą sprawą było, jak wróciłem z Anglii w czterdziestym ósmym roku, to największe głupstwo w swoim życiu palnąłem wtedy powrotem do Polski komunistycznej, no ale tak niestety, errare humanum est, prawda. To w latach sześćdziesiątych zabrałem się do pisania wspomnień, bo pamięć ludzka zawodną bywa, prawda, żeby nie zapomnieć.
Ponieważ
No i to było tak zwane pisanie do szuflady. Nigdy tego nie wyda, bo, bo wtedy słowo Lwów to było słowo tabu, zabroniony Anders, Andersowcy czy coś. To To było, byli ten.
zaraza
No to ja sobie pomyślałem, to jedyne wyjście, żeby wydać to, co piszę, żeby wydać gdzieś na zachodzie, prawda? Wydać na zachodzie, to trzeba było to prze, przeszmuglować przez granicę. I proszę Państwa, zachowało się, bo ja to w kilku egzemplarzach pisałem, tak zwana, ja to nazywam, bibuła przemytnicza. I to